Teraz, gdy zyskałem waszą uwagę, przejdźmy do konkretów. Jestem znany pod wieloma imionami, ale możecie nazywać mnie gangsterem. Mam plan, jak sprawić, żeby wszyscy się tu wzbogacili. A wszystko, co musicie zrobić, to trzymać się mnie. Trzy lokacje, trzy monumentalne wypłaty. Gdzieś tam, w tropikach, jest Bożek. Krążą pogłoski, że ma on olśniewający klejnot większy od waszej głowy. Chcę go mieć. Jest jeszcze jeden wielki łup czekający na nas w lokalnym depozycie, w samym sercu Brooklynu. Wszystko to należy do Red, więc musimy się stamtąd szybko wydostać. I na sam koniec pokaźny zapas ciężkiej amunicji zamknięty w składzie broni na północy. Ciężki pancerz, siła ognia i czołgi! Całe mnóstwo! I wszystko pójdzie gładko, gdyż najlepsze napady na świecie wymagają drużyny. Co powiecie na to, chłopaki?
W porządku. O tak!
Jest jeszcze coś, w czym chciałbym mieć swój udział. Tryb swobodny! Głosujcie na mnie w TF2 Workshop, a może tam trafię.